Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko, co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry 4. Więcej szczegółów na stronie www.mcsirnowytarg.pl.
W dzisiejszych wiadomościach nowi naczelnicy i prezesi zakopiańskich spółek. 20. Spisko Watra w Łapszach Niżnych. Dobry wieczór. Wtorek, 14 lipca, Paulina Bucała. Zaczynamy. Zakopane. Zmiany personalne na wyższych stanowiskach w Urzędzie Miasta i spółkach mu podległych niektórzy komentują jako dzielenie łupów po wygranych wyborach przez Leszka Dorulę. Jak wygląda sprawa nowych naczelników i prezesów zakopiańskich spółek, starał się ustalić Marcin Szkodziński.
Zmiany personalne, jakie zachodzą na stanowiskach naczelników wydziałów w Urzędzie Miasta w Zakopanem, są głośno komentowane przez mieszkańców miasta oraz część radnych. Najgorzej postrzegany jest przede wszystkim brak konkursów na stanowiska. Z zarzutami nie zgadza się burmistrz Zakopanego.
To nie jest prawda. To, że ja zrobiłem zmiany w urzędzie, to na stanowisko naczelnika inwestycji był konkurs przeprowadzony i został pan Wojciech Stankiewicz wybrany. Natomiast na innych stanowiskach nie nastąpił konkurs, dlatego że zostali mianowani urzędnicy, którzy tu pracowali. Doceniłem te młode osoby, które tutaj pracowały.
Najgłośniej komentowane są ostatnie decyzje personalne. Formą odwołania prezesa spółki Sewik Jakuba Dziobonia oburzona jest część zakopiańskich radnych.
Został odwołany z dnia na dzień, tak naprawdę z godziny na godzinę, bez podania żadnych konkretnych powodów. Natomiast jego praca była w moim przekonaniu bardzo, bardzo dobra, dobrze oceniana przez znaczną część mieszkańców Zakopanego. Są to decyzje, uważam, pochopne, nie do końca dla mnie zrozumiałe.
Oczywiście burmistrz ma prawo podejmować te decyzje takie, jakie on uważa za stosowne, natomiast uważam, że one powinny być podejmowane dla dobra Zakopanego, a nie tylko dla doraźnych racji politycznych, a uważam, że to tak się dzieje w tym momencie.
W zupełnie innym świetle sprawę zmiany na stanowisku prezesa spółki Sewik przedstawia wiceburmistrz Zakopanego. Przedstawione zostały trzy powody, dla których potrzebna była zmiana.
Jeśli chodzi o przyrosty przychodów, jakie następowały w szczególności na skutek zmian, czyli podnoszenia taryfy za wodę, za ścieki, no były one po prostu, tak nieładnie powiem, ale no przejadane na koszty administracyjne. Druga sprawa to w zasadzie, jeśli chodzi właśnie o te działania związane z jak najszybszym jednak ciągnącym się od lat problemem doprowadzenia wody na Gubałówkę i skanalizowania tej części Zakopanego, no też te prace za bardzo się nie posuwały. No i trzecia, mamy holding spółek, czyli Tesco, Sewik i TBS. No i tutaj te wizje nasze były odrębne z panem prezesem Dzioboniem.
Jeszcze w tym roku spodziewać się możemy zmiany w zarządzaniu lub zmian personalnych w Biurze Promocji Zakopanego. Wszystko za sprawą odrębnych wizji promocji miasta.
Oczekuję bardzo dużych zmian w sensie funkcjonowania albo promowania naszego miasta, szczególnie, tak jak wielokrotnie to zaznaczałem jako radny, szczególnie na zewnątrz. W mieście Zakopanem dzieje się bardzo wiele, natomiast bardzo mało i bardzo słabo przekazujemy to na zewnątrz. W Polsce nie jest wiadome, co się u nas dzieje i to mam główne zarzuty co do biura promocji.
Pomimo odrębnych pomysłów na promowanie Zakopanego burmistrz Leszek Dorula nie zamierza zwalniać Andrzeja Kaweckiego. Kontrakt z obecnym dyrektorem Biura Promocji obowiązuje do listopada tego roku. Co będzie później? Tego burmistrz nie zdradza.
Były tańce, śpiewy, tradycyjne palenie ogniska. 20. Spiska Watra już za nami. Ten okrągły jubileusz zgromadził mieszkańców gminy Łapsze Niżne oraz turystów. Nie zabrakło także przedstawicieli lokalnych władz oraz założycieli. W pierwszą niedzielę lipca przy Gminnym Ośrodku Kultury w Łapszach Niżnych licznie zgromadzili się mieszkańcy, aby świętować jubileuszową, bo już 20. Spiską Watrę. Tradycyjnie uroczystości rozpoczęto rozpaleniem watry przez wójta gminy Jakuba Jamroza. Po oficjalnym powitaniu rozpoczął się kilkugodzinny przegląd zespołów regionalnych.
20 roków temu pani Waniczkowa Maria, pan Żurowski, pan Julian Kowalczyk No, wspólnie jakoś tutaj zainicjowali to, że to zaczyno działać. Na początku to się dzieło pod zōmkiym w Niedzicy, tam w dole, przy samym jeziorze była scena, potem na placu zōmkowskim, a potem już po latach został wybudowany tu amfiteatr pod GOK-iem i tu się spotykamy już od jakiegoś czasu.
Podczas 20. Spiskiej Watry zaprezentowało się 13 zespołów z różnych zakątków Spisza. Z Dursztyna, z Łabż Wyżnych, Czarnej Góry, z Krępach, z Jurgowa oraz z Niedzicy. Na tegorocznej Spiskiej Watrze wystąpił także słowacki zespół Maguranka ze Spiskiej Starej Wsi. Podczas tegorocznego jubileuszu po raz pierwszy odbył się konkurs kapel spiskich. Komisja przyznała nagrody w dwóch kategoriach: dziecięcej i młodzieżowo-dorosłej. Spiska Watra już na stałe wpisała się w historię regionu. Podczas tych jubileuszowych obchodów obecni byli jej założyciele.
Ja nie wierzę, że to 20 lat minęło. To jest po prostu niemożliwe. Ale oczywiście mam satysfakcję kolosalną. Dlatego, ponieważ nie tylko, że się utrzymał ten festiwal, ale jeszcze się rozwinął. Rozwinął fantastycznie. Jak ja widzę w tej chwili ilość tej młodzieży zaangażowanej do występów, no to serce rośnie. No właśnie o to chodziło, żeby podtrzymywać to, co było najcenniejszego w kulturze Spisza.
Ówczesny kurator Zamku Niedzickiego, dyrektor Niedzickiego Zamku. Była pani Maria Waniczyk, ówczesna szefowa GOK-u w Niedzicy, tu gdzie dzisiaj jesteśmy. No i moja skromna osoba, ja wtedy reprezentowałem Związek Polskiego Spisza. No i w trójkę na kilku spotkaniach zdecydowaliśmy się, że trzeba ruszyć z tą imprezą, jakim jest letni przegląd. I tak to się zaczęło. Pierwsze imprezy były pod Niedzickim Zamkiem. Z czasem stwierdziliśmy, że GOK Niedzicki jest miejscem, gdzie może pomieścić wszystkich, nie blokując miejsca turystom.
Podczas jubileuszu podziękowano pomysłodawcom, wręczając im kwiaty i dyplomy. Impreza pomimo upału zgromadziła nie tylko mieszkańców, ale i licznych turystów, którzy mieli możliwość poznać tamtejszą kulturę. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam jutro. Dobranoc.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko, co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry 4. Więcej szczegółów na stronie www.mcsirnowytarg.pl.